Cześć, tu Marek. Zapraszam Was dzisiaj do Flachau na kolejny film z tego ośrodka. Dzisiaj trasa numer 17. Ostatnio prezentowałem Wam trasę numer 11 i 12 i właśnie gondolą numer 12 wyjeżdżam tuż pod szczyt, bo to nie jest do końca szczyt tutaj we Flachau. Tak prezentuje się górna stacja. Na samej górze, jeżeli odbijemy na prawo, będziemy właśnie zjeżdżać trasą numer 12. Link tutaj macie powyżej, jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć. I będziemy trochę trawersować, żeby dojechać do głównego stoku. Tu jeszcze jedno odbicie do trasy numer 12, jeżeli tam to przegapiliście. My trzymamy się raczej środka. Jak widzicie, tutaj dużym plusem tego jest, że ta trasa jest nawet na dojazdówce dość szeroka. Odbicie na prawo, żeby szybciej dojechać do stoku i panorama. Tam po prawej stronie te skały to jest Hochkönig, czyli ośrodek następny, który należy do Ski amade. A z takiej tak środku mniej więcej te trasy, które widzicie, należą do ośrodka Wagrain, który zresztą ma połączenie tutaj z Flachau i my jedziemy do miejsca, gdzie będzie można przesiąść się i kolejką nad doliną przejechać, w sumie to nawet kolejką, wagonem takim dość sporym, przejechać do tego drugiego ośrodka. To jest no, mega fajna sprawa, bo można połączyć sobie jazdę w jednym ośrodku, w drugim. Potem za Wagrain jest jeszcze jeden ośrodek, który też jest połączony. Czyli inaczej rzecz biorąc, przed nami dość spora ilość jazdy. Po prawej stronie mieliśmy krótkie odbicie. To nie jest jakieś odbicie na totalnie inną trasę. Jeżeli tam pojedziecie, to spokojnie dojedziecie do tego samego stoku, do trasy numer 17. To jest dość archiwalny film, <laughs> ponieważ te wagoniki, które tutaj widzicie, kolorowe, takie starszego typu, zostały wymienione na dużo nowszą gondolę. Nazwa jednak została, dalej to się nazywa Flying Mozart 2. 2 dlaczego? Dlatego, że jest to gondola, która ciągnie się od stacji pośredniej do górnej części, czyli do szczytu we Flachau. Tu minęliśmy restaurację po lewej stronie, dość, jak widzicie, jest szeroko.
Mamy bardzo fajny widok w tym momencie na stację, do której jedziemy. To taki szary, betonowy budynek i tu właśnie jest możliwość przejścia przejechania do tego drugiego ośrodka, do Wagrain. Ten łącznik nazywa się G-LINK i jest to wagon, który mieści 130 osób. Przejeżdża nad doliną, no i muszę powiedzieć, że jest przeżycie przejechania tutaj z tego ośrodka Flachau do właśnie Wagrain. W tym momencie widzimy dokładnie przed nami tą stację. Możemy zjechać niżej. Trasa od tego miejsca to jest trasa numer 16, też będzie prezentowana. Oczywiście Wagrain też się pojawi u mnie na kanale. Na razie jednak zostaje przy Flachau. Pokonaliśmy 2 km, zjazd 1800 na 1200 przy średnim nachyleniu 26%, ale jest dość szeroko, więc nie ma się czego bać. Pozdrawiam, Marek.